Pochwalony. Przyszła misia dzisiaj. Dzisiaj, przepraszam. Przyszła wczoraj, ale <laughs> grilla miałem, więc nie odpakowywałem. Ale dzisiaj sobie odpakujemy. Pewnie się zastanawiacie, jaka ta Amiga. Ach, duże pudło nie jest, więc można by zgadnąć, jaka to jest Amiga. Ale zaraz ją odpakujemy i zobaczymy, jak wygląda. Niby stan miał być bardzo dobry, więc zaczynajmy, tak? Mamy tu paczuszkę. Dane wrażliwe usunąłem. Możemy ją usunąć byle jak, ponieważ to jest zwykła folia. Znaczy folia. Zwykły papier. Jaką tu mamy wersję tej Amigi? Proszę bardzo. Amiga. Jaka to jest? <laughs> O! Proszę. Amiga sześćset, tak? Poprawię może troszkę widoczność, żeby było bardziej klarownie, <laughs> że tak powiem. O! Amiga sześćset! Teraz to wyrzucę, ten papier. Pudło, widzę, jest w stanie bardzo dobrym. Zobaczmy. Tu jest napchane do środka dużo rzeczy. Troszkę pozginane, minimalnie, ale jest. Ale zobaczmy, co jest w środku. Więc tak. Tak jak widać w środku. Joy. Usuniemy go. Tu jest jakaś giereczka, czy co to jest, jakiś putty? Nigdy to nie grałem, a grałem w wiele gier na Amidze. Co tu mamy? Jakieś dyskietki. Co tu mamy? Pusher, to chyba to jest to, tak. Pusher. Książka Paint. Kurwa, jakie to grube jest, ty. <laughs> Workbench. Workbench, jakaś folia. Tak. Zasilacz widzę. To jest dobrze. Chyba palone było, bo ja nie palę, to czu-, czuję. Zasilacz, kable. Chociaż kable mam, bo ja posiadam już Amigę pięćset i tysiąc dwieście, więc zasilacze są, nie ma problemu. No i zobaczmy tą Amigę. Styropian. Styropian. Folia zabezpieczająca. I oto ona. Proszę bardzo, powiem wam, że jest w stanie bardzo dobrym. To można wszystko wyczyścić, bo to nie jest nawet pożółknięte, tylko to jest brudne. Wszystko jest elegancko. Tutaj widzę, te gumeczki są na miejscu. Jest tutaj klapka też. O. Nigdy nie miałem sześćsetki wcześniej. To jest bodajże na pamięć RAM, tak? Plomba gwarancyjna, nie wiem, czy ona jest usunięta. Nie, widocznie chyba nie jest. Znaczy w sensie, że nie jest przerwana. Amiga wygląda... Amiga wygląda bardzo fajnie. Że tak powiem. Jest troszkę pobrudzona. Pachnie, ja nie wiem, czy papierosami? Stęchlizną jakąś. <laughs> Kurwa. Ale to się wyczyści. Tutaj klawisze. Nie, to nie jest pożółknięte, to jest brudne. Troszkę brudne jest, nie? Ale ogólnie się prezentuje zacnie, że tak powiem. Mam pięćsetkę i tysiąc dwieście, nigdy nie miałem sześćsetki, więc zaraz ją sprawdzimy, a później nagramy jeszcze film ze sprawdzenia, czy działa. No ma działać niby, nie? No, mówią o kondensatorach. O, tu stacja dysków troszkę brudna, ale zaraz się, się tym zajmiemy. Mówią o kondensatorach, żeby wymieniać, ale czytałem sporo opinii, że te stare kondensatory są dużo trwalsze niż te nowsze. I po prostu sprawdzić, czy nie, nie są napęczniałe. I sprawdzić, po prostu zrobić pomiar, czy trzymają tą wartość, którą powinny mieć i można je zostawić, tak? Więc ja nie jestem w sumie zwolennikiem wymiany kondensatorów od razu, bo na przykład mam Atari sto trzydzieści X E, które ma <laughs> trzydzieści parę lat i dalej pięknie chodzi, więc czasami chęć ulepszenia czegoś, czegoś może nam tylko pogorszyć sprawę, więc jeżeli będzie działać, tym bardziej to jest wersja taka, ja ją kupiłem do kolekcji, prawda? Żeby ona sobie tak, sprawdzę ją i praktycznie nie będę jej uruchamiał, więc raczej nie będę się bawił w wymianę kondensatorów, ale zobaczymy. Zobaczymy, jak to wszystko będzie wyglądać, więc odcinek, unboxing, drugi filmik na kanale, pudło bardzo fajne, proszę zobaczyć. Naprawdę to wygląda, o, jest taki ze mnie monter, że Wygląda naprawdę fajnie. Z tyłu też. Tutaj troszkę zgniecione jest, troszkę zgniotło się podczas dostawy, no bo pan, który wysyłał, za-, zawinął to tylko w ten, w papierową zawijkę. Samym papierem to owinął, no trochę, trochę to spierdzieli, bo mógł to po prostu włożyć w karton, tak? On to zawinął w zwykły papier, no. I tu się zgniotło. Ja jestem kolekcjonerem i pisałem mu, że proszę wysłać dobrze zabezpieczoną paczkę, ponieważ jestem kolekcjonerem, no a tutaj widzę zgniecione, a pewnie to by nie było na zdjęciu, bo użył zwykłego papieru zamiast użyć kartonu, tak? Dodatkowego, no ale już trudno, no. Dałem za ten sprzęt dwieście pięćdziesiąt funtów eBay U K, ponieważ mieszkam w Wielkiej Brytanii, no. Jeżeli będzie działał, odpalę później i zaprezentuję, czy się odpalają giereczki. Jak będzie działało, to znaczy, że, no, że zaakceptuję to, no, nawet ten karton, co nie? Który po prostu, no, też mi na nim zależało, ale no, sprzedawca troszeczkę bez fantazji, ponieważ zapakował to w, w zwykły papier, tak? Myślałem, że to może jakieś pudełko będzie dodatkowe. No i się zgniotło. No, no dobrze, no, napis był fragile, nie? Że, że to jest kruche, ale jednak nie zabezpieczył odpowiednio kartonu. Ale jak będzie Amiga działać, sześćseteczka, tak? To sobie ją zostawimy tak czy inaczej, ponieważ bardzo trudno znaleźć mi było Amigę sześćset w takich pieniądzach i w tak dobrym stanie, jak to wizualnie tutaj wygląda. No dobra. To żegnamy się. Dziękuję bardzo za, za udział <laughs> w mojej prezentacji. Będę wdzięczny za każdy like, za komentarz. Pozdrawiam serdecznie. Trzymajcie się cieplutko. Do następnej relacji. Hej!